Jeszcze pamiętam, mieliśmy, to znaczy ja go tam trochu tylko pamiętam, mieliśmy
Jeszcze na talerzyk.
Będzie jakieś śliniaki miał.
ten stary dom taki, co była taka
Co było?
Rzeczywiście.
straszno suszka i
Śliniaki mieli wszyscy takie same założone, no.
tako,
Oglądasz to czasami czy nie?
Ale
Fajne.
tak, że się tam wędziło te kiełbasy na.
Ugotowani cztery osoby biorą udział w programie.
A, wędzarnia.
Każda z nich
No, no.
Dziadek, uważaj na ruchy, bo ten gościu filmuje wszystko.
przyrządza kolację, przystawka, obiad i deser.
No.
A później się oceniają,
Nie ma żartów z nim.
To niech
A sadło to
smarowują i w ogóle
ty
wieszali na strychu.
takie. No i ktoś wygrywa.
robili ten.
Na strychu sadło wieszali.
Tak. I żeby zeżółkło, to było najlepsze, bo było takie spore się mówiło, bo pachniało.
No, to było najlepsze. No. Pachniało.
Aż zażółkło.
No takie to były dawniej czasy. No.
Tak.
Lodówek nie było.
Zabiło się jedno świnie na rok i to się cały rok jadło.
Lodówek nie było, to mleko, masło mama trzymała w studni.
Igor?
Tak było.
Bo była dość głęboko studnia, no to.
Pod słońce jesteście.
A aparatu nie wziąłeś?
Nie.
No to cicho.
Nic, żeby ci wystygnie. Nie rób.
Dobrze, bo za gorąco.